Konkurs Palm Wielkanocnych w Bobrowie ma już ponad 20-letnią tradycję. W tym roku do konkursu wystawiono 53 palmy wykonane przez koła gospodyń wiejskich, szkoły i sołectwa.
Jestem sołtysem ze wsi Łapinusz i nasze sołectwo w tym roku zdecydowało, że wystawiamy palmę wielkanocną do konkursu. Nigdy tego nie robiliśmy. W tamtym roku zrobiliśmy wieniec dożynkowy, udało się zrobić drugie miejsce w konkursie powiatowym. Jak będzie tym razem, zobaczymy. Jest to nasz debiut, to jest nasza palma. Pracowaliśmy przez 6 godzin w sobotę, a było ponad 20 osób. Mężczyźni, kobiety. No mężczyźni przygotowali cały ten trzon, tu wszystko owinięte sianem i to. Kobiety robiły w tym czasie kwiaty, a potem wspólna koncepcja, jak to ma wyglądać. A jak wygląda, no widać.
No ta palma, 10 osób z koła robiło palmę, żeśmy robiły tak 4 dni, najpierw kwiaty, później i w tym roku żeśmy zrobiły taką inną, mniej kwiatów, więcej takich traw, takich rzeczy.
Bez klejenia.
Tak, bez klejenia, bez niczego. To jest wszystko naturalnie robione, bo takie są wymogi konkursu. To już jakiś 10. raz chyba z rzędu i także przyjeżdżamy, patrzymy, jakie są, porównujemy, później coś, żeby innego było, czasami więcej kwiatów, czasami mniej, tak żeby po prostu troszkę zmienić coś. A co z tego wyjdzie, zobaczymy. Warto podtrzymywać, my się schodzimy wtedy, rozmawiamy, jakieś są tematy, jakieś takie, taka spójność jest między kobietami i fajnie, fajnie jest. Wieńce też robimy zawsze dożynkowe na konkursy, także no jest coś takiego, co spaja ludzi, społeczność i tak dalej. No fajna, fajna rzecz po prostu jest dla nas, nie?
Robiło koło gospodyń wiejskich w Pokrzydowie. Wykonywała to znaczy tradycyjną metodą wiązania ze sznurkiem, bukszpan, tradycyjne kwiaty kolorowe, żeby były, no bo musi być jednak to oznaka wiosny, prawda? Tutaj ten pióropusz piękny, który też koleżanka robiła, taka starsza pani, która już tradycyjnie robi wiele lat palmy. Także ja jej pomagałam <laughs> oczywiście i koleżanki robiły, pletły kwiatki. No, spotkań było co najmniej 5. Po pierwsze projekt, później kwiatki, później trzeba było poszukać bukszpan, bo w tym roku jest ciężko z bukszpanem, bo zjadł go taki tam szkodnik. Także no, było problem właśnie, żeby go dostać. Także.
Tą palmę robiło koło gospodyń wiejskich w Brudzawach. Robimy tą palmę już od prawie 20 lat.
I zawsze staramy się, żeby ona była inna niż pozostałe. W tym roku zrobiliśmy na szydełku koronkowe tu. Tu są kwiatki wiosenne na szydełku, tu są też kwiatki robione na szydełku, żeby była inna. Z tym, że to bardzo dużo pracy, bardzo dużo pochłania. Nawet te zwykłe kwiaty my je robimy tak starannie, żeby one były niepowtarzalne i zawsze wymyślamy inne, żeby no tak jakoś, może to nawet widzi pan tutaj te pręty mamy robione na szydełku. Ale to jest przyjemność, bo i swoje problemy umówimy, i wspólnie kawę wypijemy, i porozmawiamy na takie bieżące tematy naszego środowiska i w ogóle naszego kraju. A tak jeżeli sam każdy siedzi w domu, to co? Włączy telewizor i patrzy. Także te spotkania są bardzo miłe i ciekawe.
Rozpocznę od tego, że wybór jest bardzo trudny, ponieważ wszystkie palmy są piękne, wszystkie wymagają bardzo dużego nakładu pracy, ale tak naprawdę co bierzemy pod uwagę? Oglądamy te palmy dwukrotnie. Raz z daleka patrzymy, czy jest prosta, czy jest dobrze wykończona. Chodzi o ten taki pióropusz na górze, czyli o tą koronę, czy to jest symetryczne, czy to jest ładne, czy to jest przemyślane, czy to nie jest tylko tak dołożone na odczepnego na sam koniec, więc na to patrzymy zawsze. Zwracamy uwagę też na materiały, z których są te palmy wykonane. Generalnie nie łączy się tego z takimi materiałami, z których wykonuje się wieńce, czyli Wielkanoc rządzi się swoimi prawami. Oprócz tego sprawdzamy, czy te materiały są naturalne, czyli żadnych plastików nie powinno być na takiej palmie, to jest ważne. No i cóż, przyglądamy się też temu, jaka to jest misterna praca, kręcenie tych kwiatków i robienie tych kwiatków. Patrzymy też oczywiście na kolorystykę. No i tak jak powiedziałam, wybór jest bardzo, bardzo, bardzo trudny. Jest to jeden z najtrudniejszych konkursów. Może się równać tylko z wieńcami.
Ostatecznie pierwsze miejsce w konkursie powiatowym przyznano sołectwu Małki, drugie KGW Wichulec i trzecie KGW Sumówko Wiejskie Celebrytki.